Cześć Wam, witam Was w moim warsztacie, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj na moim stole coś, czego jeszcze w tym warsztacie nie było, czyli wracamy do tematu tokarki, do mojej wymarzonej tokareczki, którą udało się zakupić jakiś czas temu. Stali widzowie pewnie kojarzą, że z pierwszego zawodu jestem tokarzem, ale nie pracowałem długo jako tokarz. To było takie moje marzenie, żeby sobie kiedyś kupić fajną, niedużą tokareczkę i udało się. Tokareczka stoi w tamtym kącie warsztatu, za chwilę Wam ją pokażę. Jest o niej już tam taki, jakiś czas temu dałem filmik, pokazuję, co to za tokarka, jakie są z nią problemy na dzień dobry. Nie ma tragedii, większość problemów udało się ogarnąć, wszystko jest w miarę ok, ale mam tam takie 4 punkty zapisane, które bym chciał po kolei zaliczyć odnośnie ulepszenia tej tokarki. Jest to montaż falownika, zmiana uchwytu tokarskiego na jakiś bardziej dostępny na rynku, zmiana imaka nożowego na jakiś takiego typu, wiecie, multifix, szybkiego montażu noży i montaż DRO. Tak jest, DRO się na pewno przyda w takiej leciwej tokareczce, zresztą w każdej maszynie odczyty cyfrowe bardzo ułatwiają pracę i to naprawdę bardzo, bardzo. Oczywiście mamy w starym sprzęcie pod kontrolą cały czas tej ewentualne luzy, także bardzo fajnie. A dzisiaj dzięki współpracy z firmą VEVOR jeden z tych punktów mogę odhaczyć, czyli montuję DRO do mojej leciwej, ale bardzo fajnej tokarki firmy Weiler LZ280. Zobaczycie, jak to robię, jak to montuję do takiej tokarki. Pokażę Wam, na czym to polega, dla tych, którzy nie wiedzą, jak to działa, jak tego używać. I przede wszystkim pokażę Wam trzy najważniejsze funkcje odnośnie ustawień, czyli jak zmienić kierunek pomiaru, jak zmienić z promienia na średnicę, to jest bardzo ważne odnośnie montażu przy tokarce i oczywiście pokażę Wam, jak wrócić do ustawień fabrycznych. Zaczynamy montaż, po kolei otwieramy, szybciutko montujemy, no i przechodzimy do testów. Także zapraszam. Dobrze, mam to wszystko wyciągnięte z pudełek. Słuchajcie, w pierwszym pudle były oczywiście liniały, dwa liniały, dłuższy 100 cm, czyli metrowy liniał, krótszy 40 cm. W moim przypadku 40 cm, normalnie w takim zestawie do średniej tokarki jest 25 cm liniał. Te liniały oczywiście możecie sobie dobrać, jakie Wam się podobają długości. Jest kilka do wyboru na stronie producenta. Ja wybrałem troszkę dłuższy, ale to jest związane z, że tak powiem, z planami na przyszłość. Będzie to na razie troszeczkę dziwnie wyglądało, ale to tak musi być na razie. Grunt, żeby dobrze działało. Dodatkowo mamy tutaj takie kątowniczki, które przydadzą się do zamontowania tych liniałów do maszyny. Mamy trzy takie kątowniczki, postaramy się je wykorzystać oczywiście. Tutaj mamy jeszcze śrubki. Mamy takie maskownice końcowe do tych osłon. Bardzo ważne jest oczywiście, żeby to dobrze zamontować, żeby tutaj żadne wióry, żadne, wiecie, z tego nam tutaj tych liniałów nie zniszczyły. Tu jest fajnie, jest taka, słuchajcie, taki Taka ochronka tutaj założona, także taki fartuch ochronny, fajnie to wygląda. Mam nadzieję, że to będzie naprawdę dobrze chroniło. Oczywiście najważniejsze jest to, żeby liniały zamontować w tą stronę, żeby tutaj od dołu to wszystko się znajdowało. W przypadku tokarki myślę, że będzie to możliwe. W przypadku innych maszyn, typu na przykład frezarka, nie zawsze jest taka możliwość, bo takie liniały również na przykład przy osi Z montuje się w pionie. Oczywiście tutaj mamy w drugim pudełku sam wyświetlacz, sam ten komputerek. Teraz, jak widzicie, u mnie jest w wersji dwuosiowej, no bo montuję to oczywiście do tokarki. Może być to jeszcze w wersji trzyosiowej, czyli tutaj mamy trzeci zestaw wyświetlacza numerycznego i mamy jeszcze jedną oś, oś Z właśnie przy montażu do frezarki, ale to jest osobny temat. W drugim kartonie mieliśmy, tak jak mówię, wyświetlacz, kabel, tutaj taką jeszcze blachę, którą się montuje pod tym wyświetlaczem. Tutaj mamy takie etui ochronne na ten wyświetlacz, żeby nam się ten komputerek cały nie niszczył. No i tutaj elementy mocujące, no i oczywiście instrukcje. Słuchajcie, tutaj jeszcze jest wspornik, ja będę to montował, postaram się to zamontować do ściany. Teraz Wam pokażę w ogóle samą zainteresowaną, że tak powiem. Tutaj jest moja tokareczka Weiler LZ280 i tak sobie to wstępnie zaplanowałem, że tutaj na ścianie będzie zamocowany i gdzieś tutaj będzie znajdował się sam wyświetlacz. Mniej więcej tak na szybko będzie to tak, jakoś tak to wyglądało. Tak postaram się to zamontować, słuchajcie. Mam nadzieję, że mi się to uda. Maszyna nie jest wielka, więc mogą być problemy, ale tam sobie zakupiłem tutaj troszeczkę dodatkowych elementów. Mam na przykład taki 15 mm, grubość 15 mm na 30 mm, taki płaskownik. Tutaj będę po prostu musiał go wmontować tutaj, także trochę zabawy będzie, ale przyznaję, że ja lubię taką robotę. Pokombinujemy to troszeczkę, zamontujemy to, żeby było naprawdę porządnie. Tutaj się to fajnie zamontuje. Po prostu tutaj mam te śruby regulacyjne, to będę musiał ominąć, w razie czego będę sobie odkręcał tutaj ten liniał, a to musi zostać w oryginale jak najbardziej. Zobaczycie, jaki mam na to pomysł. Porozkręcam ją troszeczkę, przede wszystkim odsunę ją od ściany, żeby miał lepszy dostęp. Dobra, nie ma co gadać, zabieram się za montaż, a wy oglądajcie. Dobra, tak sobie jeszcze pomyślałem, że zanim zacznę montować, to zobaczymy, czy to w ogóle działa. Słuchajcie, tutaj żadnej filozofii nie ma.
Na tylnym obudowie mamy dwa porty. Tak jak mówiłem, to jest wersja dwuosiowa, czyli mamy porty dwa. Opcją jest tutaj jeszcze jeden port z Zetki. Podłączamy sobie tutaj jeden liniał, drugi liniał. Tutaj mamy wtyczkę od zasilania i tyle, i tyle. Żadnej filozofii nie mamy. Słuchajcie, porty bardzo bezpieczne, tego typu. Tutaj mamy zabezpieczone, tutaj zabezpieczone są one, słuchajcie, dwoma śrubkami, także nic nam się tutaj nie poluzuje. Wtykamy go oczywiście w ten sposób, dokręcamy dwie śrubki i tyle. Mamy to zamontowane bardzo pewnie. I to za chwilę zrobię, podłączę. Słuchajcie, podłączę tylko jeden liniał tak na próbę. Pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi, jak to w ogóle wygląda po włączeniu. Ten krótszy, już tutaj go sobie otworzyłem. Przewód również już tutaj odbezpieczyłem. Bardzo długi przewód, 3-metrowy, zmierzyłem to przed chwilą, mamy 3 metry przewodu, także spokojnie wystarczy i to z nadatkiem, że tak powiem. Podłączam sobie to. Jeszcze zanim podłączę zasilanie, przykręcę, aby nic tam się tutaj nie poluzowało, nie zrobiło jakiegoś zwarcia. Także rozwiązanie wiadomo, znane z komputerów stacjonarnych. Myślę, mimo tego, że posiadam tylko laptopy, ale myślę, że jest stosowane do dzisiaj, bo po prostu działa. Także tutaj mamy pewność, że nic nam się nie poluzuje, żadnych błędów odczytu z tego tytułu mieć nie będziemy. Dobra, włączamy to, słuchajcie, podłączamy zasilanie oczywiście. Cyk, przewód jest. Start. Słuchajcie, tak to wygląda, urządzenie się uruchomiło, tak jest. Dobra, tak to wygląda, słuchajcie, teraz patrzcie. Zerujemy sobie tą oś, mamy 0, 0 i teraz będziemy sobie przemieszczać nasz suport, a nasz odczyt będzie nam pokazywał, wskazywał no, aktualną wartość. I teraz zobaczcie, mamy tutaj trzy miejsca, aż 3 miejsca po przecinku, czyli dokładność tego urządzenia to jest 5 tysięcznych, także kosmos, naprawdę kosmos, mega dokładne, mega dokładna praca. Nic tylko montować.
Dobrze, pierwszy etap mamy zakończony, czyli mocowanie krótszego liniału na suporcie poprzecznym. Słuchajcie, tutaj sobie wywierciłem drugi rząd otworów. Nie, no oczywiście to nie jest żadna regulacja. Tak jest, pomyliłem się, niestety wywierciłem tutaj te siedzenia pod łby tych śrub nie z tej strony, co trzeba płaskownika, więc musiałem przestawić to. Dobra, jest jak jest, grunt, że działa, ale udało się, słuchajcie, tutaj wywierciłem, nagwintowałem już otwory pod mocowanie liniału i to fajnie pasuje, także za chwilę idziemy z tym na tokarkę, przykręcimy go, tutaj mam śrubki już przygotowane, będą takie śrubki, tutaj cyk, jedna, tam druga. Jeszcze Wam to pokażę szybciutko na tokarce i lecimy dalej.
No i mamy jedno zrobione, słuchajcie, poskręcałem sobie to tutaj ładnie, pięknie. Tutaj fajnie się udało wszystko na tych kątowniczkach, które były w zestawie. Tutaj troszeczkę tylko pozmieniałem otwory. W tym płaskowniku, w tym kątowniku sobie zrobiłem gwint, także ta śruba od razu łapie mi tutaj za ten gwint. Także fajnie to wykorzystałem. Słuchajcie, mam tutaj tak to zamocowane, tak jak widzieliście, tutaj jest płaskownik ten 15 mm, 15 na 30. Tutaj odsunąłem się od tych śrub regulacyjnych za pomocą podkładek. Miałem toczyć tam w sumie takie tulejki, nawet kupiłem taki wałek aluminiowy, ale podkładka szeroka, FI6, ale szeroka, także bez problemu sobie tutaj fajnie zda rezultat. I tak to teraz wygląda, słuchajcie, idziemy dalej. Myślę, że najgorsze już jest za mną. Teraz ten liniał długi, to nie powinno być problemu. Tutaj jest do czego się łapać, także bez problemu. Szybciutko tutaj myślę też jakiś kątowniczek sobie przymocuję. Na przykład tutaj się przewiercę, a w kątowniku tu zrobię duży otwór, żeby to przechodziło na wylot. I znowu tutaj nic nie chcę ruszać, aby ta regulacja dalej działała. Tutaj w razie jakichkolwiek regulacji to po prostu ściągnę liniał i tyle. Jeżeli będę chciał ściągnąć tutaj cały ten super rozkręcić do śruby, to tylko tutaj dwie śruby popuszczę i bez problemu wyjadę całą szufladką do tyłu. Także wszystko jest na razie bardzo dobrze. Tutaj ten liniał sobie tak z grubsza ustawiłem, później oczywiście to wszystko jeszcze dokładnie, dokładnie sprawdzę. Dobra, działam dalej. Aha, jeszcze jedna rzecz, tutaj widzieliście, no niestety ta blokada Ona nam pozycjonuje bezpiecznie ten suwak względem liniału. No ja niestety musiałem go odkręcić. Ustawiłem sobie wcześniej tutaj ten kątownik tak, jak to będzie, jak to ma być, jeszcze jak to było założone. Musiałem go podnieść do góry, żeby to wykręcić. No, najlepiej byłoby to usunąć już po zamontowaniu, no ale ja niestety nie miałem tutaj takiej możliwości, ale ustawiłem sobie to najrówniej, jak się tylko dało, także wsiadło bardzo fajnie i myślę, że jest to tam dobrze ustawione.
Dobra, oba liniały mam zamontowane, praktycznie koniec, słuchajcie. Za chwilę tokarka wyląduje na swoje miejsce, poskładam ją tutaj do końca, zamontuję wyświetlacz i przejdziemy do jakichś testów. Pokażę Wam też te najważniejsze ustawienia, o których mówiłem na początku filmu, czyli kierunek pomiaru, promień, średnica i oczywiście ustawienia fabryczne, bo to też jest ważne. No i pokażę Wam, jak się tego używa, jeżeli ktoś oczywiście nie wie, a chce coś takiego sobie nabyć, no to pewnie mu się to przyda. Słuchajcie, ja jestem mega zadowolony. Przyłożyłem się do tego, chciałem to zrobić raz, a dobrze i myślę, że mi się udało. Na razie tyle. Słuchajcie, ja ją wstawiam na miejsce i tak jak mówiłem, podłączam komputerek i przechodzimy do testów. Dobrze, moi mili, montaż zakończony, słuchajcie, komputerek na swoim miejscu, liniały zamontowane. Został jeszcze taki drobiazg, czyli takie etui ochronne, które również było w komplecie. Je założę jak najbardziej, ale nie teraz, bo będę Wam tutaj pokazywał w kamerze ten monitorek, także bez tego będzie po prostu czytelniej. Włączmy to sobie, z tyłu mamy włącznik, pyk. I teraz szybciutko, słuchajcie. Oś X, czyli tutaj mamy linię poprzeczny, kręcąc tutaj, przybierając kolejne milimetry, tutaj na skali nam się to wszystko zmienia. Tak samo oś Y, czyli tutaj linią wzdłużny, kręcąc, mamy tutaj odczyt cyfrowy tej osi, tego suportu. I teraz patrzcie, możemy sobie to zerować tutaj w tym miejscu. I teraz na przykład łapiąc kontakt z materiałem przybierać kolejne milimetry, bądź tutaj w tym miejscu wpisać wymiar, jaki aktualnie mamy na materiale, czyli na przykład robimy pierwsze przejście, mierzymy suwmiarką i w tym momencie załóżmy mamy 20 mm, Enter i kolejne przejście już robimy sobie tutaj na tej skali. Załóżmy, przybierzmy tutaj sobie nawet teraz, dobra, dajmy 0 i przybierzmy sobie załóżmy 1 mm, I teraz zobaczcie, tutaj wyszło niecałe pół milimetra, czyli musimy zmienić z promienia, ze średnicy na promień. To jest pierwsze ustawienie. Pokażę Wam trzy podstawowe ustawienia, czyli zmiana promienia na średnicę, to jest przy tokarce bardzo ważne. I teraz drugi temat, który zauważyłem, teraz zobaczmy, idąc w tą stronę, tutaj ten liniał nam wchodzi na minus, tak też nie powinno być, powinien dodawać, czyli zmiana kierunku pomiaru, to jest drugie ustawienie. I trzecie ustawienie, które Wam pokażę, to jest oczywiście powrót do fabrycznych ustawień. Jak tam za bardzo nakręcicie w ustawieniach tych zaawansowanych, które Wam za chwilę pokażę, jak się tam wchodzi, to zawsze można wrócić i bezstresowo zacząć od nowa. I dobra, żeby wejść teraz do tych ustawień, słuchajcie, wyłączamy to i zanim włączymy urządzenie, przytrzymujemy tą kropkę. Wciskamy i trzymamy. Włączamy urządzenie, czekamy, jest. Weszło do ustawień zaawansowanych. Tutaj tymi strzałkami możemy sobie tutaj no po prostu poruszać się w tym menu. Nas interesuje zmiana kierunku pomiaru, czyli opcja Direct. Wchodzimy w to i teraz mamy tutaj jedynkę na osi Z, zmieniamy to na 0 i wychodzimy z tego, czyli dajemy sobie tutaj, mamy wyjście, OK. I jesteśmy w tym momencie, jeżeli damy tutaj, zerujemy tą oś, gdy będziemy się przybliżać, już jesteśmy na plusie i teraz na przykład no przybliżyliśmy się, załóżmy o 10 mm, dokąd chcemy tam planować. Teraz wyłączymy to znowu i zmienimy sobie teraz, przejdziemy sobie z promienia na średnicę, żeby nam po prostu pokazywał tak samo, jak pokazuje ta skala, czyli jeżeli tutaj daję 50, wałek mam 20 i tutaj daję 50, no to później po przetoczeniu ma 19,5. Tutaj w tym momencie zobaczcie jeszcze raz, mamy 25, no to już nie będę przestawiał, bo dobra, przestawimy 0. I teraz załóżmy, że wałek ma 20, tutaj sobie wpiszę jego wymiar. Załóżmy, że tam zrobiłem kontakt z materiałem albo jedno przejście jakieś tam minimalne, zmieniłem, zmierzyłem suwmiarką, wałek ma 20, Enter. I teraz ja sobie tu na tym suporcie przybieram 50, załóżmy. I teraz zobaczcie, jest 19,75, czyli on zbierze, pokazuje tutaj, no tak jak powiedziałem, promień, nie średnicę. To tu powinien teraz pokazać 19,500 czy tam 19,5. I to musimy zmienić po prostu. I teraz znowu wchodzimy do ustawień, wyłączamy to, trzymamy kropkę, włączamy Puszczamy i teraz szukamy ustawienia R or D. I tutaj wchodzimy i teraz nas interesuje oś X. Zmieniamy to na jedynkę i teraz przechodzimy już na prawidłowy pomiar. Wychodzimy stąd. Cyk i teraz zobaczcie, ta sama sytuacja, zeruję to, wpisuję wymiar, czyli naciskam sobie w tym momencie tutaj. To jest fajne, że na przykład zrobicie kontakt z materiałem, cyk, albo jakieś pierwsze takie kontaktowe przejście, cofacie do tyłu, zmierzycie suwmiarką, aha, ma 20,7, ok, 20,7, enter, mam wprowadzone ten T i teraz sobie na przykład chcecie toczyć do, nie wiem, załóżmy do 19 mm, no i robicie przejście, załóżmy milimetrowe, później końcowe 7 dych i jest gitara, więc robimy, teraz sobie patrzymy i teraz zobaczcie, teraz na tej skali robię sobie milimetr, 5 dyszek i mamy milimetr. I teraz pamiętacie, było 20,7, mamy 19,710, no dobra, tam ta jedna setka nam uciekła. Na tej skali to jest bez znaczenia, bo teraz patrzyliśmy na skalę, nie na DRO. I teraz zobaczcie, i mamy kolejne, czyli już nam pokazuje prawidłowo i teraz robimy już do 19, więc już teraz kręcąc tą skalą, patrzę już tutaj na DRO, bo to jest o wiele dokładniejsze niż to, czyli dochodzę sobie do 19, zbieram ten ostatnie 7 dyszek. Proszę bardzo, mam równiutkie 19, włączam maszynę, planuję i jest po robocie. Na tym to polega również, dokąd mam toczyć na tym posuwie wzdłużnym. Można to tak robić. Słuchajcie, jeszcze taki szybki test. Zainstalowałem sobie tutaj czujnik zegarowy na podtrzymce magnetycznej. Czujnik bardzo dokładny, kto jest w temacie, dobrze zna tą firmę. To jest takie najprostsze manualne DRO. Spróbujemy sobie to sprawdzić, zerujemy sobie tą oś. Teraz na czujniku tutaj sobie ustawimy 0. Wiadomo, że tutaj się to troszeczkę może, trzeba to dobrze ustawić, także tam w tysięczne się nie będziemy bawić, ale spróbujemy odczytać tą wartość, żeby była jak najbardziej zbliżona, żeby były te wartości. I teraz tak, pełen obrót na tym czujniku to jest 1 mm, jedna kreska to jest 1 setna. Tutaj wiadomo, do kolejnej cyfry mamy 1 dziesiątą. Spróbujemy się przesunąć o 1 dziesiątą, czyli z 0 na 90 i zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Proszę bardzo. I bardzo fajnie mamy tutaj 2 dziesiąte, no bo wiadomo, tutaj jest połowa wymiaru, na średnicy nam by zebrało wtedy 2 dziesiąte. Także te odczyty się pokrywają, o tym mniej więcej chodzi, zastosowań jest mnóstwo, tak jak mówiłem, ułatwia to pracę w takich starych maszynach, jak najbardziej mamy to wszystko pod kontrolą. Nasz luz nawrotny W maszynach jest po prostu pod kontrolą, widzimy, w jakim miejscu jesteśmy, możemy to skorygować, możemy wrócić. Ten luz nawrotny, wiadomo, on tutaj na skali manualnej nam niestety czasami robi psikusy, tutaj mamy to wszystko pod kontrolą. Dobra, tyle w tym filmie, słuchajcie, DRO zamontowane, jestem mega zadowolony. Jeszcze raz dziękuję firmie VEVOR za tą współpracę, bo jedna z ulepszeń mojej tokarki mam już zaliczone, czyli mam DRO, kolejne, te, o których wspominałem na początku filmu, kiedyś się i tak pojawią, i tak na to wszystko przyjdzie czas. Słuchajcie, dzięki bardzo za to, żeście oglądali. Jeżeli jesteście zainteresowani takim zestawem, link zostawiam w opisie tego filmu. Zachęcam zapoznania się z ofertą tego sklepu. Naprawdę będziecie w szoku. Tyle na dzisiaj, słuchajcie. Tyle na dzisiaj, dzięki bardzo. Jak żeście wytrzymali od początku do końca, to już tradycyjnie piszcie od dechy do dechy. Tak już musi zostać, mimo że dzisiaj tematyka nieco inna. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Tyle na dzisiaj. Cześć.